Halo, dzień dobry, witamy w kontynuacji naszej serii z Don't Starve'a. Dzisiaj to jest jedenasty odcinek, o ile montażysta oczywiście nie postanowił strollować i nie przyciąć e, znowu w środku, przez to potem z sześciu odcinków ten chłop robi dziewięć.
Hej, hej, siemano. Cierpimy.
I potem jest, ej Turbina, ty liczyć nie umiesz, halo, co ty robisz, chłopie, wytrzeźwiej. Dostałem lepę.
Cierpimy.
O, dostałem dwa mięska potwora.
Wszyscy cierpią.
No, a to wszystko przez montażystę. A nie, teraz będzie mnie chłop obrażał.
Dokładnie. Obwiniajcie, obwiniajcie montażystę.
Obwiniajcie montażystę, my jesteśmy spoko. Kurde, typie. Ja umieram z głodu powolutku. Hehe, don't starve powinieneś powiedzieć, typie. Nie dostałeś skryptu e, wszystkich rolling joke'ów, których masz używasz?
Don't starve together.
Używać?
Nie, spaliłem.
Nie? Kurde.
Jestem biedny, potrzebuję ciepła. Musiałem spalić kartę.
O ty gnoju, spłoniesz w piekle. Tak jak te kartki, które ci wysłałem.
Wiem.
Myślisz, że co, łatwo?
<laughs>
Pocztą coś wysłać we współczesnych czasach? Nie, nie, nie. To wiesz, to jest tyle zabawy.
Łatwiutko. O, jest mors. Kozak.
Hmm. W ogóle. No bo nie, bo w sumie nie warto mówić o sprawach, które jakby są aktualne w odcinku, który zostanie wrzucony w przyszłości.
Nawet nie wiesz jak kozak.
To jest chyba po, ten pomysł jakiś. Bo znając życie, już pewnie nagrody wszystkie powysyłałem, jak jest wrzucony ten odcinek. Ale tak, bo konkurs jest na kanale. No.
No, skiny do wygrania za darmo.
No. Skiny do wygrania, proszę państwa, to się trzyma. Trzeba załatwić w końcu te skiny, bo ja tam sobie w sumie tak zacząłem przeglądać. Ej, w sumie to ja mam strasznie dużo tych garniturów, a ja tego nie używam, bo już prawie w Don't Starve'a nie gram. To może by, nie wiem, dać to komuś, a nie być cebulokiem i o, wszystko moje. Więc zrobiłem sobie konkurs i stwierdziłem, no kurde, no fajne są te skiny, tylko mało trochę tego. I stwierdziłem, a jeszcze tę dzitkę dorzucę. Wielki pan sobie zarobił na skinach, to mogę, nie? No i trzeba ją kupić w końcu.
No to...
A teraz się okaże, że ta dzida skoczy do stu trzydziestu milionów złotych i moje cebulackie serduszko wyda wszystko.
A ty... A, a ty przewaliłeś.
Ale wątpię. Ja przewaliłem?
Niestety.
Nie no, co ty.
No nie, się, się okaże, że przewaliłeś.
Nie no, nigdy w życiu. Przecież ja szanuję moich widzów, tak jak rodzoną matkę. I to jest fakt. A ja jestem Insanity, co?
Znamy już turbinę. I znamy już turbinę, Elo Benz.
Elo Benz? Dobra.
Znamy turbinę całą już. Całego znaczy się.
Nie, nikogo nie znasz.
<laughs>
E, dobra, to mamy mieczyki. Jak stoimy z... Z czym stoimy? Czekaj, my mamy manipulator cienia?
Eee, nie. W sumie nie wiem.
A mi się wydaje, że my go stworzyliśmy. O nie, nie stworzyliśmy.
A ty masz przykraw... Nie.
Nie masz? O kurde, piesele idą.
Obsydian. Ale ja stworzyłem presję dyktatora, więc nie wiem.
No, ja tutaj też mam w bazie pestycydy. <laughs> Ale ta nazwa jest piękna. Już myślałem, że Pestycylindator, dokładnie tak, pan, panie kolego.
Precycylindrator.
W ogóle lifehack, jak upieczecie kruka albo innego ptaka nad ogniem, to zawsze macie pewność, że macie mięso.
Macie gwarantowane mięso, hehe.
No, to jest przydatny lifehack.
Ale przydatny lifehack, jak jest zima, to lepiej zabijać kruki, bo jest szansa na piórko, a z piórka możesz zrobić blow darta, który zdaje sto H P.
Bez kitu.
Worth it.
Nie, no to tylko niebieskie ptaszki warto zabijać.
No, no niebieskie, no zimowe.
No zimowki.
A z, y, znaczy ja w zasadzie, ja za, wiesz co, kruki to się przy, kru, no też sleep dart, ale przyda się na singi, w sensie na tabliczkę, żeby podpisywać.
Kru- kruki to se wiesz. To są slipdauty. A tak, tu się zgodzę, panie kolego, dokładnie tak.
Dlatego ja zawsze za, zabijam ptaki, na przykład jeszcze z czerwonego, bo na przykład ptaka zrobię kurtkę na lato. I elo, mec.
No ty, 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 łapo, oddawaj to drewno Polaku. Zabrał Polak. Ja pierniczę. Masakra, mówię ci. Jak ja mam żyć w tym antypolskim państwie? Ej, dobra, bo nie family friendly content zaraz nam się wywali na głupią mordę. Dobra, nie chcę mi się bawić w te skrzynki. Ej, w sumie wiesz co, można to zrobić poza odcinkiem, bo to będzie tyle roboty.
Jasne.
A teraz wiesz co powinien teraz powiedzieć? A jak sądzisz ty, kochany widzu, czy powinniśmy to pokazać na odcinku?
Mhm.
Piszcie w komentarzach.
<laughs> Tak.
To jest taki typowy YouTube.
<laughs>
<laughs> Ej, idziemy...
O mój Boże.
Ej, czy my zostawiliśmy wszystkie klejnoty na dole? O kurde.
Nie, tam widziałem żółty.
Pijany jestem. Ej, w sumie mięsko przyszło, zajebiście.
Syfo. No, idealnie. Na czas.
Mhm.
Co tak wcześnie, znaczy co tak późno?
No, mhm. Dodżowanie na poziomie Bóg. Nie ma tak jak dostać lepę od każdego psa. A ja wziąłem jeszcze tu lecetową pałkę. Oj, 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 oj. Źle się ze mną dzieje.
Ja, do mnie tylko trzy przy, przyszły i ten.
Też trzy. No to jest początek, nie?
Woda magę.
Wiadomo.
Woda magę.
Ale nie mamy żadnych fioletowych kryształów? Przecież ja to zbierałem wszystko, pamiętam cały ten szajs. My to na dole może zostawiliśmy. Pamiętasz, Janusz?
O. Nie, mamy żółte tam tylko.
Dobra, lecę na dół. Albo gdzieś tu w tej kupce może jakiś leci? Nie. Lecę tam na dół. A my mamy bulwy? Bo w sumie jak nie ma bulw, to można zabrać przy okazji. No nie mamy bulw. A bulwy zawsze są spoko.
Spoko.
Dobrze. <laughs> Uwielbiam tego mema, jest tak super.
Ale że...
O, hashtag powrót turbiny.
Tak? Powrót turbiny? Dobra, dodamy takiego hashtaga do tagów.
Mhm.
Kappa.
Turbina żyje.
Turbina żyje, nice. Nie no, co ty. Oh.
No co tu nie żyje?
Ja żyję, błagam cię. I ty to nazywasz życiem. Co się dzieje w tym życiu, to jest dramat. No ale wiadomo. Raz bywa lepiej, raz bywa gorzej. Powoli do przodu. No i co piszecie, chłopy? Kto mnie tam pisze?
Kurde.
W ogóle to jest takie typowe, kiedy twoi znajomi tworzą pół miliarda jakiś konf na Messengerze. I piszą, i piszą na nich, i piszą. A ty w sumie tak sobie siedzisz, czytasz to wszystko, czytasz i nagle budzisz się jednego ranka i masz dwieście wiadomości i tak stwierdzisz, a nie chce mi się tego czytać, Jezu Chryste, dajcie mi spokój, dajcie mi być piwniczakiem i grać w komputer. Nie no, co ty. Nigdy w życiu. Ej, to są króliki. Ej, dobra, znalazłem bardzo dużo rzeczy. Wezmę w sumie całego hacza, bo nie wiem, lubię mieć wszystko w ekwipunku na górze. Do tego jeszcze jakieś um, bulwy. W ogóle ostatnio sobie zacząłem grać na mobilnym i tak sobie patrzę na te wszystkie postacie i myślę sobie, a kurde, zabiorę jakąś dziwną postać i wziąłem sobie Wendy. I tak sobie odpalam i okazało się, że naprawili na Xiaomi buga, że światło nie świeciło, przez to tak naprawdę się nie dało grać i ten bug można było jakby zniwelować i on się naprawiał tylko wtedy, kiedy <laughs> graliście na lights off i wtedy tak naprawdę na wiecznej nocy na telefonie grać bez mapy jeszcze to, no to było ciężko, ale grałem, udało mi się tak zrobić sto dni, a potem umarłem, bo zjadłem mięso potwora, jak byłem na low, przez przypadek. No i teraz sobie gram Wendy od początku, od początku i okazało się, że przez bug nie mogę obracać mapy, nie mogę zrobić ładnych farm i teraz siedzę z depresją, nie mogąc tego poprawić.
Mm.
Dlatego nie gram ostatnio na mobilnym. Tylko książki sobie czytam czy coś.
Wendy Łope.
Wendy O P, co ty, to S. Ale muszę przyznać, Abigail jest naprawdę fajna. I mówię tu o użytku, użytkowności oczywiście, Jezu Chryste.
No. <laughs> Już wy myślicie jakieś hentaje. Kurde.
Co, co, co? Chciałeś powiedzieć, h, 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 nie wiem.
Yy, Hamilton.
Słowo H, Hamilton, tak. Oczywiście, że Hamilton. Nie, wiesz co? Ja słyszałem e, sporo o tym fanbase'ie i to <laughs> też jest miejscami jak, więc e, nie wiem. Co jest najbardziej family friendly? Nie wiem, dobra, hentaje.
Mm.
Je.
Hentai.
<laughs> Tak przemyślałem to i to. Dobra. E, Pedesty... Shadow Manipulator. Stawiamy cię, hopie.
Okej, a już robię sobie tutaj. O, masz fuelka?
To w sumie rozwalę ten Presticylindator, nie?
Bo ja ci oddam trochę.
Bez sensu, żeby był.
Mhm. No chyba, że dla ozdoby.
Czy ja tu mam jakiś młotek? Dla potem...
Bo ze skinem jest.
Ze skinem, no. Nie, bo zawsze się boję wytwarzać narzędzia, bo zawsze się kończy na tym, że mam pół miliona młotków w bazie i to leży i leży i leży.
I to tak bez kapy.
A nikt tego nie używa.
Nikt tego nie używa. Będą króliczki! Kiedy jesteś tak głodny, że zjadasz króliki ze swojego pestycylindratora. Kappa.
Wyciągasz króliki z pestycydatora i je zjadasz.
Nice. Dobra, mamy miecze nocy, hopie. Teraz to będziemy tak żyli. Jak paniska.
Weź zostaw trochę, trochę fuelka, trochę fuelka, bo mam cztery.
A na co ci?
Na miecze nocy.
Dobra, to... Bo słuchaj, ja mam jedenaście, to jest idealnie.
Okej.
A nie, bo... A masz jeszcze jeden... Yy, living log?
Hmm. Ja mam trzy. Bo ściąłem grzyby.
O, to idealnie. Subcio, subcio.
No wiem, że idealnie. Wiem, że idealnie.
Hopie. Mm, no, perfekcyjnie.
Jak, jak ja dostałem przecież rozpiskę tutaj.
Ej, o kurde. Tak?
Jest spalona, co nie trzymam w ręku, spalona, ale da się rozczytać.
<laughs> Dobra. E, to co? A masz jeszcze mięsko może?
E, mam.
O, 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 chodź, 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 chodź. Janusz, chodź tu, chodź tu.
Dobra, Grażyna, idę.
Dobra.
Gotuj.
<laughs> Gotuj to. Turlej dopsa. W sumie więcej mięsa by się przydało. E, dobra, to już zacznę gotować pierwszą partię. A ty idziesz tutaj, czy...
Biegnę, bo mam kieł z morsa.
O, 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 jak ja cię szanuję, człowieku.
Udało się. Udało się. I teraz mamy wa wa Walking Canę.
Jakie ty masz, nie wiem... Walking canę? Sztos.
Mhm.
Wiesz, co jest najgorsze? Kiedy ci się powali przepis i zrobisz takie jakieś, nie wiem, wywalisz najważniejsze wszystkie składniki.
I zrobisz, zrobisz ratatouille.
Co?
I zrobisz ratatouille zamiast pieroga.
No, oj, bez kitu. Ratatouille to jest taki ściek. W sensie, no, no offensive do nikogo. Ale no, to jest useless.
Ko- tak, kochamy, kochamy wurty. Spokojnie.
<laughs>
Bo wurt jest tylko wegetarianką.
No ta. W ogóle Wód wyszło tak dawno temu, bo na początku Halloween, a cześć, że ja jeszcze nie zrobiłem.
A gdzie gameplay? Gdzie gameplay turbina?
Ja jeszcze nie odblokowałem tej postaci, nie dlatego, że nie miałem...
Nie lubisz jej.
Nie, no nie lubię, no w sensie po prostu czasu nie miałem, hopie. Ja pierwszy raz od tygodnia do Słowa odpaliłem.
Nie, nie lubisz jej. Nie lubisz jej.
No jak, to przecież taka fajna most, hot dziesięć czy coś, nie wiem. Ale miałem, słuchaj, marchewek nie zostało. A nie, mam jeszcze grzyby, sztos.
Typie, masz... Oj. Dobra, walić, bo to będzie makabra. Tu leży.
W ogóle, inny lifehack.
No dobra, już ci dam.
Jak wyjmiecie ptaka i wsadzicie go z powrotem do klatki, to możecie go nakarmić, jeżeli pilnie brakuje wam jajka. I on wtedy faktycznie przetwarza. I nie musicie czekać do ranka. To jest, nie wiem, według mnie tak super sposób. W sensie, no to jest coś prostego, a jednak ułatwia żyćko. Czegoś tu nie wrzuciłem, jajeczka. Dobra. Tu, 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 tu.
Daję ci to szybko pogotuję. Słyszysz? Daj, ja ci to szybko pogotuję.
Co? Co, co, co ty gotujesz, chopie?
Daj, daj, ja ci to szybko pogotuję. I daj fuelka.
No co ty? Nic nie dostaniesz, Polaku. Czekaj!
Jednego fuelka.
Ja nie mam fiolka. Tu leży.
No jednego fuelka. Mówię, że masz.
No leży ci, weź se.
Mm.
Na prawo od ciebie. W sensie nie wiem, jak ty masz kamerę ustawioną.
Wiesz? O, mam połowę obróconą.
No właśnie. To jest ten najgorszy mankament tej gierki.
Ja mam prawo. I teraz gdzie jest Shadow? Tutaj.
Dobra, to co, no idziemy na Dragona?
Mhm, możemy. Mogę spalić króliki?
No nie, co ty? Zabij je. I tyle.
Patrz. Z- zabiję, spalę. Patrz.
Jak coś nam spłonie w bazie, to autentycznie spalę ci dupsko, typie.
Nic nie spłonie.
Kocham tę bazę.
Pa, jak się robi, czekaj.
Nie no, co ty, nie mamy w P V P, niestety.
Pa, jak to ładnie zrobię. Patrz, jak to ładnie zrobię. Patrz, jak to ładnie zrobię.
Dobra.
Pa. Perfekt.
No to jest pro player jednak, nie daje spalić się ja żarciu.
Jaki Mine Willow?
Main Willow, o ho, ho, kolego. Chociaż nie wiem, e, Willow po reworku jest naprawdę w porządku.
Ale nie podpala wszystkiego dookoła już.
No, nie pamiętam. <laughs> Dawno nie grałem. Nie krzyczcie na mnie. Spokojnie. Gramy dla przyjemności. Nie, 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 prawie ptaka wypuściłem. Jezu, najgorzej. Ty w ogóle. Zrobiłeś sobie tego Dark Sworda?
Co w ogóle? Aha. Jeden starczy.
Dobra, sztos.
Jeszcze tu cytowe te monetki wezmę.
No tak, wielki pan się znalazł. A ty będziesz bił klabami?
Jak się zasumuje, to najlepiej klabami, bo wiesz, scale.
No tak.
Damage plus jeszcze te maski.
Mhm.
To jest dopiero. W ogóle nam się skończyła gwiazda. Puszczamy gwiazdę? Czy nie?
Nie no, co ty, bez sensu. Ty, nie będzie na kulki, lol.
Jak bez?
Zwaliłem spod.
Ja mam mięso. Mam mięso jeszcze.
Aha, dobra, to rób kulki, hopie. Ty je łopie.
Okej. Ja ci pokażę, wiesz, jak ja szybko będę gotować. Tylko czekaj, włożę ci to.
Dobra, to myślisz, że ile koronek potrzebujemy? Z trzy na głowę? Max chyba, nie?
Yy. Będzie git. Lol, może brać, czy nie?
Ej, a mamy lawalwy, jesteśmy przygotowani?
Czego? Yy, weź ten. Murki tam porobiłem.
Aha.
Pokazać coś?
Mam, robiłeś murki?
Patrz, tak się szybko gotuje.
Hopie. O kurde. No dobra, już myślałem, że zaimponowujesz. Co ty robisz?
Gotuję.
Ale ty szybko to robisz, ale o co chodzi?
No, szybciej od ciebie. No, szybciej od ciebie.
Weź mi to wytłumacz.
Secret.
Dobra, to nie mów Polaku najgorszy.
Cztery, dwa.
Ale masz y, po przylce łomot.
Nie.
To wziąłeś oba klaby?
Okej. Yy, tak, mam dwa.
Dobra.
Czy trzy? Nie, dwa. Dobra.
Ale nie było trzech? Tu leży ci trzeci, weź sobie, bo ja mam trzy Dark Swordy, to mi tak na luzie starczy.
Dobrze. To nie te klabami?
Dobra, to ja wezmę sześć pierogów i chyba wszystko, lecimy. A masz murki? Jak stoisz z murkami?
Zaraz ci powiem. W ogóle, jak to są te bulwy, O, o, w końcu. O, jak dobrze.
Co, masz latarnię?
<laughs> W końcu jest styl.
Aha! Tak, ze skinem, dobra.
No.
No to lecimy.
No.
Hopie.
Ja jestem, jestem gotowy.
No i też.
A ty, ty jeszcze masz living loga, halo. Typy, co tak marnujesz?
No leży ze mną, tyle. <laughs> A jak z murkami mamy?
Marnujesz.
Bo ile masz muru?
Yy, mało. Fetnie tam wziąłeś?
Ja mam osiemnaście i...
No fetnie wrzuciłem.
bo wziąłem, wziąłem, wziąłem i jeszcze...
I murek tam jeszcze. Murek tam jeszcze był.
No wziąłem, hopie.
Tak? Dobra.
No mówię ci.
To trzeba tam pokopać, pokopać trzeba.
Dobra, ja mam jeszcze murzyna od tego to w ogóle. Sztos. Ja nawet wielki pan nie będę się do tego ręki przykładał. I to ja ci dam, a ty pójdziesz kłaść od razu, dobra?
Dobra. Tam połóż obok.
A ja po prostu będę nadzorował pracę mojego robotnika.
W Chesterze coś mamy?
Co?
W Chesterze coś mamy? E, my mamy tam Guardian's Horn, no mogę gryźć?
Ej, na luzie nam starczy tego typie.
<laughs>
Co? Co mówiłeś?
Guardian's Horn tam jest. Mogę go zjeść?
Nie, nie, nie! Jezu Chryste!
<laughs>
Trochę mi zajęło ogarnięcie, o co chodzi.
Wiesz, trzeba podzielikować trochę.
<laughs> Ty, gdzie ty biegniesz, hopie? Wy, wytrzeźwiej.
Nie, ja pozbierać, chciałem się coś pozbierać.
Ja cię peszę.
Trawki trochę, bo tych tam brylów nie chce mi się ganiać. Już tam.
Dobra, starczy nam tego muru, Jezu. Jest dużo. A ja chcę mieć trochę kamienia dla siebie, bo lubię nosić przy sobie podstawowe surowce.
Maxwell kamienny.
<sighs> Tak. Maxwell wyklęty. W kamieniach zaklęty.
Czekaj, czekaj. Nie chcę, żebyś tutaj...
Suszarka! Jej! To co, przy tym?
Okej, tutaj się... No przy tym. Czekaj. O, super.
Widzisz? I to jest robotnik.
Się.
To co, gwiazdę rzucamy? Od razu.
No rzucaj, rzucaj, rzucaj.
A tak bardziej na nas, czy bardziej na niego?
Yy, tutaj, w tą stronę weź daj, tu.
Dobra, łapię.
Tu gdzieś. Bo tu będziemy się palić.
Gdzieś tu?
No tu, tu gdzieś.
Dobra.
Tam jeszcze zostawiłem trochę murku.
Tak?
Jest no, no space, więc możesz się wrócić.
Aha. Ja myślałem, że ty masz miejsce, Polaku, a ty...
Troszeczkę, no wziąłem miecze. Mecze wziąłem.
Dobra, luz. Nie krzyczę przecież. A nie, chyba nawet jest na wyraz dużo.
Krzyczysz.
W sensie za dużo.
Idealnie jest.
Ej, to wiesz co? To co, kończymy ten odcinek i robimy w następnym walkę? Bo jest już siedemnasta, tak?
A, następna walka. No, tu dodam.
Dobra. Czekaj, jest to jeszcze murku więcej.
Ja, ja go biorę, jak coś też tam. Podniosłeś tamte?
Tak, podniosłem.
Dawaj. No, stawiaj. I to tego i...
Może i krzywo.
Weź tutaj jeszcze ozdób tutaj.
Ale co?
Daj mi część. Daj, bo, daj mi część murków, bo to jest, że tak powiem, woda.
No i co? Excuse me.
No bo tutaj oni przejdą, co nie?
Aha, ojeju.
No, czekaj, nie repair, fuck.
Przecież tu jeszcze jest.
Uff.
To źle, źle kształt ustaliliśmy. Masz jeszcze?
Nie, jest okej. Prze przeżyjemy. Ta, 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 czekaj, tylko
Nie no, ja bym to jeszcze uszczelnił, wiesz? Tak dla pewności. Strzeżonego, A B W strzeże i tak dalej, i tak dalej.
spokojnie. Zostaw mojego termala. Mi gorąco jest.
<laughs> Weź jeszcze po... A, ja mam jeszcze dużo kamienia przecież, ojoju. No ja się bałem.
<laughs> Dawaj, jak, jak coś ja go biorę.
No hopie, czekaj. Murek robię.
Weź tu zostaw jedno miejsce, tutaj jest, żebyśmy mogli przejść.
Dobra.
Tu jedno.
Luz. Tam jest szczelnie.
Hmm? Znaczy powinno być szczelnie.
Dobra. To czekaj, masz pancerz?
Weź jak coś tam.
Hopie.
Mam.
Dobra.
Spokojnie.
To weź go. Dobra, czekaj, to skończymy ten odcinek i zrobimy to w następnym. Zatem czekaj, robimy cyk, robimy taniec, bo uwielbiam tańczenie ze moimi cieniami. I do zobaczenia w następnym odcineczku, gdzie rozwalimy naszego Dragonfly'a.
Elo, elo.
No i elo, siema.
Okej.